Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Maryi. Dzieci umiłowane, dziękuję, że tu jesteście zjednoczeni na modlitwie i że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Dzieci moje, ja jestem tu jeszcze z miłosierdzia Boga, który chce was zbawić. Proszę was usilnie, dzieci moje, nie odwracajcie się tyłem do Boga, ale módlcie się, módlcie się, módlcie się za tę zatraconą ludzkość, módlcie się za Kościół, w którym nieprawość chce być panią. Dzieci moje, niestety tylko nieliczni mają prawdziwą wiarę, ale proszę was, żebyście prowadzili waszych braci Bożą drogą, która jest drogą, prawdą i życiem. Wydarzą się bardzo złe rzeczy, a nie widzę was gotowymi. Przygotujcie się z należytą powagą, byście mogli wejść do domu Ojca, w którym wszystko jest gotowe. Nowa Jerozolima jest blisko i ja chcę, żebyście szli w pierwszym rzędzie z radością, miłością i pogodą ducha. Teraz was zostawiam z moim świętym błogosławieństwem w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Komu pozwala zdrowie i czuje przynaglenie Ducha Świętego, zachęcamy do postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki. Kto nie ma takiej możliwości, niech prosi Maryję o światło, co w jego życiu może stać się darem złożonym Ojcu, jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Do czego, siostro i bracie, zaprasza cię Maryja? Prosimy o subskrypcję. Bóg zapłać.